Pan pracuje tutaj przy tym torze. Jak się przygotowuje tor do jazdy?
Jeśli chodzi o samo przygotowanie toru, to codziennie rano tor jest ustawiany na wyznaczonych uprzednio liniach. Ponadto jest zamiatany z wszelkich brudów, które zostały po dniu wczorajszym, bo wiadomo, opony się ścierają, z klocków zostają, trzeba to wszystko uprzątnąć. No głównie korzystają z tego klienci, tak, bo im tor jest bardziej czysty, tym jest, tym jest bardziej przyczepny. Następnie czyszczone są gokarty, przedmuchiwane są z pył, nabłyszczane też, żeby po prostu wszystko to elegancko wyglądało i było przyjemnie do takiego urządzenia wsiąść.
Klient wsiada do gokartu, a następnie wjeżdża na tor. Tutaj widzę linię startową.
Tak, jak najbardziej. Tutaj mamy linię startu, z tym, że jest ona używana na wyraźne życzenie klienta. Zazwyczaj wygląda to tak, że puszczamy klientów, oni sobie jadą dwa lub trzy kółeczka. Raz, żeby zapoznać się z torem, dwa, żeby rozgrzać sobie opony, trzy, żeby zapoznać się powiedzmy ze swoimi możliwościami. Jeżeli jest takie życzenie, stają sobie na linii startu. Na ekranach wyświetlają się czasy dla poszczególnego gokarta każdy, no i na podstawie tych czasów można wyłonić zwycięzcę.
Nie tylko jeden klient jeździ po torze, jeździ ich na pewno kilku i pewnie po to te chorągiewki, żeby sygnalizować ewentualne zatrzymanie się gokartu. O co chodzi dokładnie?
Jak najbardziej. Chorągiewki też są elementem szkolenia na to, że używamy trzech, mniej więcej tak jak w takich powiedzmy bardziej dorosłych, poważnych wyścigach typu Formuła jeden. Poczynając od chorągiewki niebieskiej, znaczy ona tyle, że jedzie za nami szybszy zawodnik, więc musimy go puścić, robiąc mu miejsce. Dalej mamy chorągiewkę żółtą, znaczy ona tyle, że jest jakieś niebezpieczeństwo na torze, więc zawodnicy zobowiązani są do zwolnienia oraz obowiązuje absolutny zakaz wyprzedzania. Ponadto jest jeszcze chorągiewka w szachownicy, taka klasyczna, jaką widujemy na rajdach, na wyścigach. Znaczy ona tyle, że mamy jeszcze jedno okrążenie, które spokojnie sobie dokończamy i zjeżdżamy do boksów.